Wydarzenia dzisiaj i wyjątkowi goście, którzy wezmą udział w naszym spotkaniu. W pierwszej kolejności witam ministra, członka Rady Ministrów.
Nie, może panią wojewodę najpierw.
Dobrze, to już się poprawi. W takim razie bardzo serdecznie w pierwszej kolejności witam pierwszego wicewojewodę wielkopolskiego, panią Anetę Niestrawską. Następnie ministra, członka Rady Ministrów, sekretarza Komitetu Rady Ministrów do Spraw Bezpieczeństwa Narodowego i Spraw Obronnych, posła z Wielkopolski Wschodniej, pana Zbigniewa Hoffmana.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, pana Leszka Galembę.
Dzień dobry państwu. Kandydata do Senatu.
Kandydata do Senatu, starostę kolskiego, pana Roberta Kropidłowskiego. Są również z nami na sali burmistrz miasta i gminy Kłodawa, pan Piotr Michalak oraz burmistrz miasta i gminy Przedecz, pan Witold Siwiński. Oczywiście witam pozostałych przedstawicieli skarbników samorządów państwa. Oczywiście z przyjemnością przedstawię w trakcie podpisywania już umów. A o zabranie głosu poproszę, teraz już nie wiem, panią wojewodę, pana ministra Zbigniewa Hoffmana.
Ja nie wiem. <laughs> Ja może wstanę, proszę państwa, i ten mikrofon. Tak, tak. Wszystkim dzień dobry państwu. Kolego pośle, panie wojewodo, panie starosto, panowie burmistrzowie. No, dla mnie to wielka satysfakcja, ponieważ z reguły, a właściwie zawsze jak się zjawiam w Kole, to są to dobre informacje dla mieszkańców, nie tylko dla państwa samorządowców, ale przede wszystkim dla mieszkańców, no bo płyną bardzo konkretne środki na bardzo konkretne inwestycje. Dzisiaj mówimy o inwestycjach, szeroko rozumianych inwestycjach drogowych. Kwota około 3 milionów złotych na wszystko, więc myślę, że to jest bardzo dobra informacja, ale też warto pamiętać o takiej jeszcze robiącej większe wrażenie kwocie. Mianowicie jak tak sobie bardzo szacunkowo obliczyliśmy, to od 2019 roku dla tej części Wielkopolski, dla naszego regionu, dla Wielkopolski Wschodniej, dla okręgu 37, proszę Państwa, to jest ponad miliard złotych na inwestycje, na infrastrukturę drogową, inwestycje drogowe. To są gigantyczne pieniądze i podkreślam to bardzo wyraźnie, te pieniądze płyną teraz za rządów Prawa i Sprawiedliwości. To jest, nie będziemy ukrywać, dzieło parlamentarzystów, którzy bardzo skutecznie o te środki zabiegają, ale też oczywiście mamy partnera po stronie państwa samorządowców. Bez państwa udziału, partycypacji, bez przygotowanych wniosków, bez aplikowania do tych programów. W tym momencie mówimy o Rządowym Programie Rozwoju Dróg.
czy też może szerzej o Polskim Ładzie w innych kontekstach, bez jakby państwa udziału, bez udziału wójtów, burmistrzów, starostów, te środki by tutaj nie płynęły. To jest bardzo dobry przykład, nie tylko koło i powiat kolski, ale generalnie nasza część Wielkopolski, nasz region to jest doskonały przykład na to, jak może się dobrze, a nawet wzorcowo układać współpraca między rządem a samorządem, a przecież bywa często tak, i jest to całkowicie normalne w demokracji, że się różnimy politycznie, występujemy pod różnymi flagami politycznymi, ale jednak dla dobra mieszkańców, dla wspólnoty współpracujemy i te środki rzeczywiście tutaj spływają i to tak bardzo obficie. No, trzeba pamiętać, proszę Państwa, że to zawsze wiąże się ze skokiem cywilizacyjnym, że nowe drogi, nowoczesne drogi, ale też wyremontowane drogi, zmodernizowane drogi, to jest każdy kilometr nowej drogi to jest kilometr nowych szans, nowych możliwości, bo przecież sprowadza to często inwestycje, powoduje, że ludzie chcą się osiedlać, zakładać rodziny, mieszkać w miejscach, gdzie są nowoczesne, takie już spełniające standardy europejskie drogi. My wszystko od 2015 roku czynimy, żeby tak się stało. Rzeczywiście zaniedbania były wieloletnie i pewnie jeszcze to trochę potrwa, ale myślę, że jesteśmy nomen omen na najlepszej drodze, żeby rzeczywiście infrastruktura drogowa, komunikacyjna w naszym kraju była na już takim przyzwoitym, jak mówię, europejskim, nowoczesnym poziomie, bo chce się żyć w takich miejscach, chce się pracować w takich miejscach, gdzie rzeczywiście ta infrastruktura drogowa jest na takim poziomie już bardzo nowoczesnym, po prostu czyniącym te obszary, w których jesteśmy, żyjemy, mieszkamy, bardziej przyjaznymi dla nas. No więc to jest jakby fundament. Już zupełnie na koniec chcę tutaj na ręce państwa samorządowców, na ręce pana starosty podziękować właśnie za tą współpracę, bo jak mówię, bez tego, bez pracy też państwa urzędników, bo to też należy docenić, tych, którzy przygotowywali te wnioski, bo to przecież na nich spoczywa jakby ciężar całej pracy tej codziennej, byłoby dużo trudniej pozyskać bardzo przyzwoite pieniądze, więc jeszcze raz mówię, dzisiaj ponad 3 miliony, ale generalnie ponad miliard. Wszystkiego dobrego, dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, panie ministrze. A o zabranie głosu poproszę panią wojewodę Anetę Niestrawską.
Szanowny Panie Ministrze, Panie Pośle, Panie Starosto, drodzy samorządowcy, szanowne media, cóż tu mogę dodać po Panu Ministrze? Myślę, że ten temat został znakomicie wyczerpany. Ja tylko mogę powiedzieć, że realizując zadania rządowe jako rząd w terenie, bo przecież wojewoda jest takim przedstawicielem, przez prawie 5 lat obserwuję, jak się zmienia Wielkopolska, jak jest ogromnym placem budowy, a szczególnie jak się zmienia Wielkopolska Środkowo-Wschodnia i powiat kolski.
I tutaj moje serdeczne gratulacje dla samorządowców, którzy podejmują te zadania, którzy współpracują, którzy realizują na swoim terenie poszczególne inwestycje, korzystając z tych pieniędzy. Jak powiedział pan minister, prawie około 1,5 miliarda złotych w ramach rządowego programu rozwoju dróg, ale szanowni państwo, to nie wszystko. Ja realizując te zadania wiem, jak państwo korzystaliście również z innych programów Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych, gdzie również wnioskowaliście o drogi, czy z Polskiego Ładu, programu inwestycji strategicznych. No i tutaj z panem starostą rozmawialiśmy, że przecież powiat kolski obok tych wszystkich dróg takich samorządowych, lokalnych, powiatowych realizuje ogromną inwestycję, obwodnicę miasta Koła, która nie mieści się w tym 1,5 miliarda, o których mówił pan minister. To są dodatkowe środki z Polskiego Ładu i muszę państwu powiedzieć, że pomimo tego rządowego programu rozwoju dróg, tutaj samorządy w tym okręgu, w tym regionie korzystają w dużej mierze z innych programów, żeby budować drogi. Jaki jest z tego wniosek? Ogromne zaniedbania sprzed lat, które teraz trzeba nadrobić. I ja się bardzo cieszę, że mogę to zadanie realizować jako wicewojewoda Wielkopolski, współpracować z samorządami, bowiem bardzo dobrze znam też ich potrzeby i często z nimi rozmawiając wiem, jak ważne i potrzebne są te inwestycje dla mieszkańców powiatu kolskiego i oczywiście środkowo-wschodniej Wielkopolski. Życzę Państwu wszystkiego najlepszego, jak najlepszej realizacji tych inwestycji i oczywiście wnioskowania w dalszych programach, bo jesteśmy prawie pewni, że te programy będą dalej realizowane, oczywiście pod... Jesteśmy pewni, prawie, panie ministrze, powiedziałam, z uwagi na pewną okoliczność, która się całkiem niedługo wydarzy. Natomiast zapewne jak będziemy tutaj mogli mieć na to wpływ, to te programy będą realizowane.
Bardzo dziękuję pani wojewodo. A teraz o zabranie głosu poproszę pana posła Leszka Galembę.
Dziękuję bardzo. W takich momentach to jest radość, bo dochodzimy do sedna sprawy, do współpracy rządu i samorządu. I kluczem naszego rządu, premiera Morawieckiego, jest rozwój zrównoważony. I to jest przykład. Wielkopolska Wschodnia, kiedyś zapomniana, gmina Przedecz, gmina Kłodawa, to końcówka naszego powiatu kolskiego. Dziś inwestycja po inwestycji. Panie burmistrzu, może pan potwierdzić, jesteśmy u pana, otwieramy drogę dzisiaj, drugie podpisanie umowy. I cieszy to, że zmieniamy nasze małe ojczyzny na jedną Rzeczpospolitą Dumną z tego faktu. Ja jestem dumny, że przez te 4 lata z panem ministrem, z panią wojewodą, z panem starostą współpracowałem i miałem wpływ. I dzięki panu ministrowi my nie dzielimy się. My mówimy dla tego regionu jednym głosem. Wszyscy, tak jak tutaj siedzimy, całą czwórką. Jesteśmy jedną drużyną, bo służymy mieszkańcom powiatu, mieszkańcom Polski. Taka nasza rola. I ja dzisiaj mogę powiedzieć, że to są chwile, do których warto podejść, podpisać, pogratulować, że gmina Przedecz będzie miała nową drogę, gmina Kłodawa, powiat kolski następną. Naprawdę to są takie dni. I co chcę jeszcze podkreślić? Rozwój zrównoważony. Każda gmina. Wczoraj byłem w gminie Skulsk. Pięknie, termomodernizacja szkoły, budowa oczyszczalni ścieków. No, gmina Kłodawa, pan burmistrz też jest na ukończeniu oczyszczalnia ścieków, też z Polskiego Ładu. Te inwestycje, to co pan minister powiedział, są kluczem do rozwoju, bo przecież to robią najczęściej lokalni przedsiębiorcy, czyli wspieramy przedsiębiorców, samorząd, a mieszkańcy zyskują z tego najwięcej. Życzę, abyśmy wszyscy mogli realizować również te inwestycje, które mamy zapowiedziane i również które będziemy ogłaszać, bo przecież Polski Ład był nabór następny, będzie już niedługo ogłoszenie i rozstrzygnięcie konkursowe. To też jest dla nas, jako dla Wielkopolski, można powiedzieć, pan minister Zbigniew Hoffmann jest ze komisji, który ocenia te wnioski, no to też ma wpływ na to wszystko i razem nam się udaje realizować. Jeszcze raz wszystkim Państwu dziękuję za tą współpracę, bo tak jak powiedziałem, te 4 lata współpracy, ja jako poseł, pani wojewoda, pan minister, pan starosta były owocne. W przyszłej kadencji będzie podobnie, bo też wszyscy jesteśmy tutaj na sali i ubiegamy się o mandat. Ja akurat o mandat senatora, państwo o mandat posła. W związku z tym, poza starostą, starosta w blokach startowych <laughs> do pracy w starostwie. Także musi jeszcze dokończyć to dzieło, które rozpoczął, zapowiedział, ale udaje się. Efektem właśnie było już ogłoszenie przetargu na budowę obwodnicy. To już jest, można powiedzieć, na finiszu i to będzie też kawał dobrej roboty w powiecie kolskim. Jeszcze raz wszystkim dziękuję i życzę, aby Państwo mogli realizować te inwestycje w swoich gminach. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie pośle. W takim razie proszę o wystąpienie starostę pana Roberta Kropidłowskiego.
Panie ministrze, pani wojewodo, panie pośle, szanowni państwo, drodzy koledzy, koleżanki samorządowcy, drogie media, zaproszeni goście na tą wyjątkową konferencję. Ja bardzo się cieszę, że mam sposobność po raz kolejny gościć tak znamienitych gości z panem ministrem na czele. I tak też się zawsze dzieje, że ta wizyta pana ministra, pani wojewody i pana posła to zawsze są dodatkowe i to duże dodatkowe środki dla naszych samorządów. I właśnie w kontekście, chciałem w tym kontekście Państwu powiedzieć od strony beneficjenta, przedstawiciela beneficjentów tych środków. Słuchajcie, gdyby nie te wszystkie programy, o których powiedziała tutaj pani wojewoda, Fundusz Rozwoju Dróg, wcześniej Fundusz Dróg Samorządowych, Fundusz Inwestycji Lokalnych, Polski Ład, to najgorzej pełnić funkcję włodarza danego terenu, kiedy nie ma się możliwości realizacji wszystkich potrzeb naszych mieszkańców. Dzisiaj, szanowni Państwo, tymi decyzjami rządu, które spowodowały, że dzisiaj mamy takie fundusze, mamy takie możliwości, my mamy szansę realizować wszystkie obietnice, które składaliśmy. Bo łatwo się obiecuje, gorzej się realizuje, ale wy dzisiaj nam daliście ogromną szansę. I ja w tej kadencji jestem wam niezwykle wdzięczny za to, że tak naprawdę nie było chwili na łapanie oddechu, bo tych możliwości inwestycyjnych mieliśmy całe masy. I to nie jest tylko kwestia inwestycji drogowych, bo te są bezapelacyjnie największe, jakie chyba w historii samorządu po 89 się wydarzyły, to te są bezapelacyjnie chyba największe, jakie są realizowane na gminach i powiatach, właśnie na tej Polsce powiatowej i gminnej. To nie podlega żadnej dyskusji, ale nasze inwestycje w oświacie, w obiektach szkół, w szpitalu, który podlega akurat powiatowi, to co jest realizowane, w wielu, wielu przestrzeniach, które kiedyś w tych Polsce tej powiatowej, gminnej były tak naprawdę na łasce, niełasce danego włodarza, bo pomoc rządowa była naprawdę słaba. Ale za co jeszcze chciałem podziękować, szanowni państwo? Za to, że taki program jak Fundusz Rozwoju Dróg wy przez cały czas modyfikujecie. I to jest dla mnie też niezwykła sytuacja i danie nam możliwości, ale i słuchanie tego, co tak naprawdę jest w naszych potrzebach. Bo ci, którzy pracowali na Funduszu Dróg Samorządowych i teraz Funduszu Rozwoju Dróg, wiedzą, że początkowo były to inwestycje drogowe, czyli przebudowy, rozbudowy, budowy. I wszystko było w przestrzeni nowych inwestycji drogowych.
Później, po naszych sygnałach i szybkiej reakcji tutaj ze strony rządowej, pojawił się Fundusz Rozwoju Dróg BRD, czyli Bezpieczeństwo Ruchu Drogowym i danie nam możliwości, bo my na tych małych naszych miejscowościach, na tych małych samorządach mamy ogromne problemy też w zapewnieniu bezpieczeństwa tych użytkowników dróg, tych, nie tych, którzy są w samochodach, tylko tych niechronionych, czyli pieszych i rowerzystów. Dzięki temu zrobiliśmy bezpieczne skrzyżowania, doświetlone przejścia dla pieszych i dojścia chodnikowe i ścieżek pieszo-rowerowych do tych miejsc bezpieczne. A dzisiaj pojawiła się kolejna modyfikacja, która ze wszech miar jest dla nas niezwykle potrzebna, bo nie zawsze droga potrzebuje nowej przebudowy, szanowni państwo. Nie zawsze to jest konieczność nowej inwestycji, tylko wystarczy zrobić remont tej drogi, czyli zrobić nową nakładkę, nową warstwę bitumiczną i mamy drogę praktycznie jak nową. I dzisiaj ten Fundusz Rozwoju Dróg w funkcji remontowej jest genialnym pomysłem. Za to Wam niezwykle dziękuję. Pewnie troszkę przedłużyłem, ale chciałem wyjaśnić te wszystkie możliwości, które nam dzisiaj dajecie. Za to jeszcze raz Wam bardzo dziękuję i życzę powodzenia sobie i moim kolegom samorządowcom w realizacji tych inwestycji.
Przepraszam, ale tutaj pan starosta trochę mnie wywołał do tablicy jako przedstawiciela rządu, ale w sensie bardzo pozytywnym. Dziękuję za te słowa, bo rzeczywiście no tak to jest, że kiedy powstaje program, jakiś projekt programu, to on jakoś rodzi się w bólach, rzecz jasna, ale najlepiej go konsultować właśnie z beneficjentem, czyli jakby w tym momencie z państwa samorządowcami. Faktycznie on pierwotnie zakładał, no bo jakoś tam partycypowałem w powstawaniu tego programu, on zakładał rzeczywiście budowę dróg. Potem pojawił się ten niezwykle istotny aspekt, zapomniałem o tym w swoim wystąpieniu, to teraz do tego wracam, pan starosta to powiedział, czyli bezpieczeństwo publiczne. Rzeczywiście, bo przecież wiadomo, że nowoczesne, zmodernizowane, ale też wyremontowane drogi w znacznym stopniu zwiększają bezpieczeństwo. No i trzeci faktycznie też, czyli jakby remonty dróg, modernizacja. Rzeczywiście nie zawsze trzeba wybudować nową drogę, żeby ta droga po remoncie czy jakiejś modernizacji stała się nowoczesna. Więc to rzeczywiście, ale to przede wszystkim chcę podkreślić ten aspekt współpracy, no bo to jest tutaj najistotniejsze, że jakby pytaliśmy, czy rząd pytał tych, którzy będą te środki odbierać na inwestycje i je realizować, czy rzeczywiście program wypełnia te oczekiwania. No i to się tak rodziło, rodziło, aż rzeczywiście dobrnęliśmy do takiego momentu, myślę, optymalnego. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję wszystkim Państwu za wystąpienie. Myślę, że możemy teraz przejść do części podpisywania umów. Pana posła, pana starostę, tylko na chwilę bardzo proszę o zwolnienie swoich miejsc. Natomiast osoby, które wyczytam w tej chwili z imienia i nazwiska, bardzo proszę o podejście do stołu i do podpisywania umów.
Jako pierwszych poproszę o podejście do stołu przedstawicieli gminy Przedecz, pana burmistrza Witolda Siwińskiego oraz skarbnik panią Teresę Dereszewską. Mówimy o inwestycji o nazwie Remont drogi gminnej na odcinku o długości prawie 2 km w miejscowości Łączewna, to gmina Przedecz. Kwota dofinansowania to 514 682 zł, stanowi 60% całości inwestycji. Stan techniczny drogi ma bezpośredni wpływ na życie i zdrowie kilku tysięcy osób. Droga z nową nawierzchnią asfaltową poprawi bezpieczeństwo, a także przyspieszy działania ratunkowe służb, np. policji, straży pożarnej czy pogotowia ratunkowego. Odcinek stanowi część drogi łączącej gminę Przedecz z województwem kujawsko-pomorskim, z ościennymi gminami i ma strategiczne znaczenie zapewniające mieszkańcom mniejszych wsi dostęp do podstawowych usług publicznych i stąd potrzeba jej pilnego remontu, zgłaszana również przez mieszkańców.
Poproszę umowę, panie skarbnik. Tą mogę od razu oddać, a tą przekażę panu.
Bardzo proszę tak o powstanie, o wspólne zdjęcie i o odebranie jeszcze czeku.
Panie ministrze.
To dla Państwa jest.
Panie burmistrzu, tak, tutaj.
Burmistrz, ja tylko przejmę.
Panie burmistrzu, gratulujemy i przekazujemy umowę również.
Tak, panie burmistrzu.
To pani skarbnik może poda umowę, czy panu burmistrzowi?
Pasji jest panie
Wszystkiego nowego.
Gratuluję.
Dziękujemy.
Bardzo dziękuję Państwu. Pana starostę już zatrzymam w takim razie, bo w tej chwili poproszę o podejście do stołu przedstawicieli powiatu kolskiego. Pana starostę Roberta Kropidłowskiego już przedstawiałem. Jest z nami na sali również wicestarosta pan Sylwester Chęciński, a o podejście do stołu poproszę skarbnika pana Zygmunta Sołtysiaka. To poproszę w takim razie pana wicestarostę.
Nie jest skarbnikiem, ale...
Nazwa inwestycji: remont drogi powiatowej nr 3416P w miejscowości Tarnówka Wiesiołowska. Dofinansowanie to 282 814 zł. Również stanowi 60% całości inwestycji, kosztów inwestycji. Projekt obejmuje remont odcinka nawierzchni jezdni drogi powiatowej w miejscowości Tarnówka Wiesiołowska na odcinku o długości prawie kilometra. To gmina Dąbie. Nawierzchnia tej jezdni na tym odcinku nie jest w najlepszym stanie technicznym, posiada ubytki, nierówności, wykruszenia, stąd potrzeba jej modernizacji. Nawierzchnia drogi zostanie mechanicznie oczyszczona i wyrównana betonem asfaltowym, pobocza zostaną utwardzone warstwą z kruszywa łamanego. Remont drogi z pewnością wpłynie na komfort życia i bezpieczeństwa mieszkańców, również całej gminy. Od razu drugą, tak. Przedstawiciele Starostwa Kolskiego podpisują dwie umowy. Druga to remont ulicy Toruńskiej w Kole. Tutaj dofinansowanie wynosi 1 159 360 zł, stanowi 60% całości kosztów inwestycji. Projekt obejmuje remont odcinka nawierzchni jezdni ulicy Toruńskiej w Kole na odcinku o długości prawie kilometra wraz z wymianą obustronnie krawężnika.
Panie starosto, to ja
Bardzo dziękuję Państwu za wspólne zdjęcie. A o podpisanie umów poproszę przedstawicieli gminy Kłodawa, pana burmistrza Piotra Michalaka oraz skarbnika gminy pana Grzegorza Dzięgielewskiego. Inwestycja nosi nazwę Budowa ulicy Strażackiej w miejscowości Kłodawa. Dofinansowanie inwestycji w wysokości 533 584 zł i stanowi 80% całości inwestycji, kosztów inwestycji. Celem projektu jest poprawa stanu bezpieczeństwa ruchu drogowego, zwiększenie spójności sieci dróg publicznych oraz wyrównywanie potencjału społeczno-gospodarczego. Efektem zrealizowanych robót będzie 218 metrów bieżących nowej jezdni o szerokości 6 metrów, wykonanej z kostki brukowej i 208 metrów bieżących chodnika o szerokości 2 metrów.
To tamtą poproszę.
Źle
To daj, daj. Aha.
Raz napisali Roma, 5 lat Roma, Roma, raz po
Poproszę o wspólne zdjęcie.
Proszę, panie skarbniku.
Przedsięwzięcia.